Cześć! Witam Was na kanale Niezła Historia, czyli tym miejscu w internecie, które zachęca do czytania literatury historycznej, gdyż wcale nie jest ona gorsza od klasycznej beletrystyki, a ma nad nią tę przewagę, że przedstawione w niej wydarzenia zdarzyły się naprawdę. Jako że jest to ostatni materiał, który publikuję przed świętami, a kto wie, czy nie w tym roku kalendarzowym, postanowiłem przygotować dla Was pewną niespodziankę. Mam dla Was coś wyjątkowego, a mianowicie to nagranie będzie kolejnym tagiem książkowym. Tagiem, czyli tego typu nagraniem, w którym będę odpowiadać na poszczególne pytania związane czy to z książkami, czy to z moimi upodobaniami czytelniczymi. A jako że zbliża się czas Bożego Narodzenia, postanowiłem, że będzie to świąteczny booktag, czyli też pytania będą miały jakiś związek ze świętami Bożego Narodzenia. Mam nadzieję, że się to Wam spodoba, że będziecie ciekawi moich odpowiedzi. Także sztucznie nie przedłużając, przejdźmy do tego, co zapewne interesuje Was najbardziej, czyli do pytań. Pytanie pierwsze. Pod jemiołą. Jaką postać chciałbyś pocałować pod jemiołą? To pytanie wbrew wszystkiemu jest bardzo trudne, ponieważ kobiety, o których nie za dużo czytam książek poświęconych kobietom, a też każdy wybór mógłby z tych czy z innych względów budzić kontrowersje. Początkowo myślałem o Karolinie Lanckorońskiej, czyli polskiej szlachciance, autorce słynnych wspomnień wojennych, aczkolwiek jak przejrzałem swoje nagrania, które publikowałem w ciągu ostatnich lat, to znalazłem książkę poświęconą rzeczywiście silnej postaci kobiecej, którą nie tylko ja, ale myślę, że każdy chciałby pocałować pod jemiołą, a tą osobą jest Greta. Pewnie pierwsze wasze skojarzenie to Greta Thunberg. Otóż nie. Tą Gretą, którą ja chciałbym pocałować pod jemiołą, jest Greta, ale Greta Gustafsson. Być może pierwszy raz słyszycie to nazwisko, ale z pewnością znacie tę osobę. Ale nie znacie jej jako Grety Gustafsson, a z pewnością znacie ją pod jej słynnym pseudonimem scenicznym. Pseudonimem Garbo. I tą osobą, którą zdecydowanie chciałbym pocałować pod jemiołą, jest właśnie Greta Garbo. I wiecie, nawiązując do tego, chciałbym wam opowiedzieć pewien dowcip. On będzie trochę przeinaczony, po prostu pozmieniam w nim nazwiska, ale sens zostanie zachowany ten sam.
Któregoś razu po zaświatach idą sobie, powiedzmy, Rudolf Valentino, James Dean i Greta Garbo. I w pewnym momencie James Dean zniknął. Szukają go, szukają tydzień, w końcu znajdują go w objęciach takiego obleśnego, różowego potworka. Mówią: James, co się z tobą stało? Dlaczego znalazłeś, skąd jest ten potworek? No wiecie, powiedziałem takie brzydkie słowo na K. Dalej sobie żyją. W pewnym momencie znika Rudolf Valentino. Szukają go, szukają tydzień, drugi. Znajdują go w objęciach takiego potwornego, szkaradnego, różowego potworka i pytają: Rudolf, co się z tobą stało? Co ty tu robisz? Skąd ten różowy potworek? Wiecie, powiedziałem to brzydkie słowo na K. Dalej sobie żyją, idą. W pewnym momencie znika Greta. Szukają jej, szukają tydzień, drugi, trzeci. Znajdują ją w objęciach Lukasa. Ale Greta, co ty tu robisz? Kto to jest? Jak to się stało? No wiecie, powiedziałem to brzydkie słowo na K. Także kończąc odpowiedź na to pytanie, tą osobą, którą chciałbym pocałować pod jemiołą, jest Greta Garbo. Pytanie drugie. 12 potraw. Z jaką rodziną najchętniej zjadłbyś kolację wigilijną? Nad tym pytaniem, nad odpowiedzią na to pytanie też bardzo długo się zastanawiałem i odpowiedź, której udzielę, będzie bardzo ciekawa, będzie bardzo kontrowersyjna, dlatego też proszę niczego mi nie wyciągać z kontekstu. A mianowicie rodziną, może nie z którą chciałbym zjeść kolację wigilijną, ale chciałbym obserwować, jak wygląda taka kolacja wigilijna, jest rodzina Goebbelsów. Wiadomo, Józef Goebbels, minister propagandy, w swoim czasie nawet kanclerz imperium. Po prostu to nie jest tak, że chciałbym rzeczywiście zjeść kolację wigilijną z Goebbelsami, ale chciałbym móc przyjrzeć się z boku, jak wygląda taka kolacja wigilijna u wzorcowej narodowo-socjalistycznej rodziny, bo tutaj też warto przypomnieć sobie o tym, że Adolf oczywiście nie miał żony. Teoretycznie człowiekiem numer 2 w państwie nazistowskim był Hermann Göring. W związku z tym jego żonie, Emmy z domu Sonnemann, przypadła niejako rola pierwszej damy trzeciego imperium. Jednakże za taki wzór narodowo-socjalistycznej kobiety i za taką nieprawdziwą, nieformalną pierwszą damę trzeciego imperium uchodziła właśnie Magda Goebbels. I chciałbym właśnie zobaczyć, jak wyglądałyby takie święta u Goebbelsów, na ile byłoby tam rzeczywiście tej świątecznej atmosfery, ile by tam było polityki i czy nawet okazję świąt Goebbelsowie wykorzystaliby do indoktrynacji swoich dzieci. Nie wiem, czy pamiętacie, ale jest taka ciekawa scena z filmu Upadek, gdzie żywot Adolfa już ma się kończyć, a ten siedzi sobie w bunkrze A dzieci państwa Goebbelsów, czyli Helga, Hedwiga, Helmut, Hildegarda, Holdine i Heidrun, śpiewają wujkowi Hitlerowi nacjonalistyczne pieśni. Nie pamiętam, co to była za pieśń, chyba to nie było Horst Wessel Lied, ale tak czy siak to było coś nacjonalistycznego. Także to tyle, jeżeli chodzi o pytanie numer 2. Pytanie numer 3. Opowieść wigilijna. Jaką książkę z chęcią przeczytałbyś podczas świąt? Szczerze mówiąc, to żadną, ponieważ święta to jest czas, który wolałbym spędzić ze swoją rodziną. Aczkolwiek jeżeli miałbym coś polecić, to będzie ta oto książka, Klątwy, sekrety i skandale autorstwa Sławomira Kopra. Tu się pochwalę. Od ostatnich targów książki historycznej w Warszawie mam autograf autora. Jest to książka, która opowiada rzeczywiście o skandalach, o pewnych nieprzemyślanych zachowaniach dotyczących czy to rodzin szlacheckich, czy władców, które potem mogły mieć znaczny wpływ na państwo, czy w ogóle na rządzenie. Niektóre były bardzo komiczne. Wystarczy wspomnieć chociażby o tym, jak małżeństwo bodajże Radziejewskich strzelało do siebie z armat na ulicy Senatorskiej w Warszawie, to jest ścisłe centrum Warszawy, to jest koło Zamku Królewskiego, albo jak jeden ze szlachciców porwał swoją kuzynkę w dniu jej wesela, potem żył z nią jak żoną. Oczywiście im dłużej czyta się książkę, im bardziej są czasy takie współczesno-polityczne, tym to czytanie jest trochę bardziej, znaczy robi się trochę coraz bardziej ponure. Wystarczy wspomnieć o skandalach Andrzeja Jaroszewicza, czyli syna PRL-owskiego premiera za czasów Gierka. Wystarczy wspomnieć słynną aferę mięsną w PRL-u, w trakcie której na śmierć został skazany Stanisław Wawrzecki, ojciec aktora Pawła Wawrzeckiego, czy sprawę Eugenii Lewickiej, prawdopodobnie kochanki marszałka Piłsudskiego. Aczkolwiek w pierwszej części tej książki opisywane sytuacje często są zabawne i po prostu miło się to czyta, jest to śmieszne i to jest coś, co rzeczywiście poprawiłoby humor i wpłynęło pozytywnie na czytelnika w takim czasie jak Boże Narodzenie. Kolejne pytanie. Pierwsza gwiazdka. Jaka książka wzbudziła w tobie ciepłe, przyjemne uczucia? Po to można podpiąć również Klątwy, sekrety i skandale, aczkolwiek, żeby być trochę bardziej urozmaiconym, tutaj zdecydowałem się na historię bez cenzury autorstwa Wojciecha Drewniaka. Tak, tego Wojciecha Drewniaka, zresztą tu też go widzicie. Kanał Historia bez cenzury przedstawiać nie trzeba. Ta książka, pierwszy tom serii, opowiada o polskich władcach oraz, znaczy to jest takie rzeczywiście opowiadanie w sposób, jakiego nie znamy ze szkoły. Są uwypuklane zapewne pewne ich lepsze czyny, są uwypuklane pewne skandale, jest Jest to napisane też takim bardzo młodzieżowym językiem, więc osoba niezainteresowana historią po lekturze czegoś takiego może rzeczywiście zainteresować się tematem chociażby władców. Zresztą bardzo zachęcająco brzmią tutaj same tytuły rozdziałów. Opisanych jest 8 czy 10. 10 przywódców, nie wszyscy z nich byli królami. Pozwolę sobie odczytać tytuły tych rozdziałów. Władca z jajami, Bolesław Chrobry. Na krzywy ryj, Bolesław III Krzywousty. Bigamista Wielki, Kazimierz III Wielki. Władek Niedźwiadek, Władysław II Jagiełło. Jagielloński Twardziel, Kazimierz IV Jagiellończyk. Ruski Koszmar, Stefan Batory. Rycerz, który został królem, Jan III Sobieski. Jeba King, August II Mocny. Ciota na tronie, Stanisław August Poniatowski. JP na 102%, Józef Piłsudski. Już same tytuły bardzo zachęcają. Czyta się to przyjemnie, to też momentami jest zabawne i to też jest książka, która zdecydowanie umili czas w takim czasie jak Boże Narodzenie. Dalej, świąteczna radość. Jakie są twoje ulubione momenty lub wspomnienia z poprzednich świąt? Bardzo ciekawie wspominam święta zeszłoroczne, które tak naprawdę w ostatniej chwili zostały odwołane, ponieważ miała się odbyć u nas w domu dość duża impreza, aczkolwiek moja mama zachorowała. Wszystko zostało odwołane w ostatniej chwili, także tak naprawdę święta spędziliśmy w trójkę, ja, moja mama i jej mąż. Było całkiem fajnie, ale jest pewien moment świąteczny, który szczególnie utkwił mi w pamięci. To było 3 lata temu. Rozpakowywałem prezent od mojego brata i jego ówczesnej narzeczonej, obecnie żony, i znalazłem w nim taką książkę. Skazy na pancerzach autorstwa Piotra Zychowicza. I to była sytuacja, gdzie dostałem od niej książkę, którą już miałem i którą już zdążyłem przeczytać. Agnieszka, jak to usłyszała, to się trochę zmartwiła, postanowiła, że może spróbują to wymienić, a ja nie, nie, ja to chcę. Bo dla mnie od tego, że dostałem Skazy na pancerzach, ważniejsze było to, że po pierwsze trafili w temat, bo uważam, że tematyka żołnierzy wyklętych jest fascynująca, a po drugie trafili w autora, ponieważ uwielbiam książki Piotra Zychowicza i kiedy w zeszłym roku jechałem na targi książki w Krakowie i wiedziałem, że ma tam być Piotr Zychowicz, to postanowiłem sobie, że jeżeli mam mieć autograf Piotra Zychowicza, to musi on być w tej książce.
I udało mi się go zdobyć. Także najserdeczniejsze podziękowania dla mojego brata Mateusza i jego żony Agnieszki, bo to było naprawdę miłe. Dalej. Lista niegrzecznych. Przedstaw bohatera, który twoim zdaniem zasłużył na rózgę. No, wśród bohaterów, których czytam, bardzo dużo zasłużyło na rózgę, ale ograniczę się tylko do trzech, o których czytałem w tym roku. Także na rózgę zdecydowanie zasłużyli Józef Mengele, Lance Armstrong i Władimir Putin. Wszyscy z wiadomych względów. Także idąc dalej. All I Want for Christmas is You. Książka, która twoim zdaniem powinna zostać bardziej, bardziej doceniona. Tutaj nie będę, że tak powiem, oryginalny, ponieważ to jest coś, co mówiłem ileś razy. Książka, która według mnie powinna zostać bardziej doceniona, to W tajnej służbie Kacpra Śledzińskiego. Jest to książka opowiadająca o polskich szpiegach działających w dwudziestoleciu międzywojennym, przede wszystkim przeciwko Niemcom, ponieważ Sowieci zdążyli skutecznie spacyfikować polskich szpiegów. Ogólnie uwielbiam książki Kacpra Śledzińskiego. Uważam, że jak na książki popularno-naukowe, te są bardzo wyjątkowe, ponieważ te książki Kacpra Śledzińskiego przede wszystkim mają bohaterów. To są bohaterowie z krwi i kości, których można lubić, których można nie lubić, ale ze względu na to, że mamy wobec nich jakieś emocje, to z tym większym zaangażowaniem śledzimy ich losy. I tak też jest w tej książce, gdzie śledzimy przede wszystkim czy to majora Jerzego Sosnowskiego, czy majora Jana Henryka Żychonia. Miejsce poświęcone jest naszym ekspertom matematycznym od Enigmy, ale tak czy siak jest to znakomita książka. Tutaj też bardzo fajnie Kacper Śledziński stosuje mechanizm retrospekcji, ale to tyczy się nie tylko książek Kacpra Śledzińskiego. Bardzo podobnie jest w Potopie 39, gdzie też Kacper Śledziński nie pokazuje całości wojny obronnej, pokazuje pewne jej wycinki, ale też skupia się na konkretnych osobach, takich chociażby jak generał Kutrzeba, generał Stachiewicz, marszałek Śmigły-Rydz, czy Edward Raczyński. Także w tym momencie, dlatego też to chcę się czytać, a z książek Kacpra Śledzińskiego ja zawsze polecam W tajnej służbie. Ja tę książkę przeczytałem 5 razy i z chęcią chciałbym namówić jakiegoś innego youtubera książkowego, żeby zrobić po prostu wspólne nagranie na temat tej książki. Uważam, że zarówno ta praca, jak i ogólnie Kacper Śledziński zasługują na to, żeby być trochę bardziej promowani.
Ostatnie pytanie. I myślę, że odpowiedź na nie będzie najciekawsza. Dear Santa, książka, która twoim zdaniem powinna się znaleźć pośród prezentów nas wszystkich, ponieważ jest wyjątkowa i wyjaśni, dlaczego jest twoim wyborem. Tutaj pokażę wam dwie książki. Jedna jest trochę niezwiązana z historią. Jest to ta oto praca, Chłopiec, Kret, Lis i Koń. Jest to książka, którą czyta się w 15 minut. Ona się składa z takich obrazków czy krótkich wpisów, ale jak się to czyta, no to pewne rzeczy rzeczywiście bardzo dają do myślenia i potrafią wpłynąć na światopogląd czy na podejście do pewnych spraw. O, akurat udało mi się otworzyć to na stronie, gdzie siedzą rzeczywiście chłopiec i kret i tu jest napisane. Najwspanialszym przejawem wolności jest to, że sami decydujemy o tym, jak się zachowywać. Mądre, głębokie. Zresztą takich tekstów w tej książce jest więcej. Jest to książka, którą dostałem też w pewnym momencie w prezencie i to też znacznie wpłynęło na mnie, na to, jak patrzę na pewne rzeczy. To jest coś, czego sprezentowanie na pewno będzie dla osoby obdarowanej czymś wspaniałym. I jest jeszcze jedna książka, którą z pewnych względów, wydaje mi się, powinien dostać, przeczytać każdy. Jest to ta oto książka. Jest to praca autorstwa Toma Bissella i Grega Sestero pod tytułem Disaster Artist. Jest to książka przedstawiająca kulisy powstawania filmu pod tytułem The Room. Filmu określanego jako The Greatest Bad Movie Ever Made. Najlepszego, najgorszego filmu w historii. A teraz dlaczego według mnie to powinno się znaleźć, powinno zostać przeczytane przez każdego. Przede wszystkim postawa bohaterów tej książki, zarówno Grega, jak i Tomiego, daje czytelnikowi do zrozumienia, że nie można bać się marzyć i nie można bać chęci spełniania swoich marzeń. Obaj bohaterowie tej książki przez całą jej praktycznie fabułę gonią za swoimi marzeniami i temu jest podporządkowane całe ich życie. Greg zawsze marzył o tym, żeby zostać aktorem. Dlatego też brał różne dorywcze prace, dlatego też przeniósł się z San Francisco do Los Angeles, inwestował w siebie po to, że chciał zrobić karierę. Znany jest głównie z udziału w filmie The Room, może nie wyszło mu tak, jak chciał, ale pod tym względem jeszcze bardziej symptomatyczna jest historia Tomiego.
Jak można przeczytać z opisu Grega, życie Tomiego było bardzo trudne i facet, mimo braku kompletnych umiejętności, czy to aktorskich, czy to reżyserskich, postawił wszystko na jedną kartę, postanowił spełnić swoje marzenie, postanowił nakręcić film. Film, który podchodził od niego, z jego serca, który miał być w pewnym sensie emanacją tego, co w nim siedzi. Droga do powstania tego filmu była bardzo trudna, bardzo wyboista, zresztą Tommy też był osobą niezwykle ciężką we współpracy. Marzył o tym, żeby stworzyć dzieło kultowe. I wbrew wszystkiemu to się udało. Żeby nie było. Film The Room to jest kompletny gniot. To jest parodia wszystkiego, to jest parodia parodii wszystkiego. Ale mimo wszystko ten film ma całą rzeszę fanów na całym świecie, w tym mnie. Ten film rzeczywiście stał się kultowy. A stał się kultowy dlatego, że jest tak zły. Czyli jakkolwiek by nie patrzeć, marzenie Tomiego się spełniło. Może nie tak jak chciał, ale się spełniło. Nakręcił swój film, nakręcił film, który zna pewnie każdy fan kinematografii. Film, który stał się słynny. Nie tak jak chciał, ale jest słynny. I to jest właśnie najwspanialsze w tej książce, ta pogoń za marzeniami. To świadczy o tym, że warto mieć marzenia i warto próbować je realizować. I w tym momencie, jeżeli macie ochotę, to odpalcie sobie na tym kanale playlistę wywiady. Tam są obecnie chyba 24 nagrania. Każde z tych nagrań to jest jedno spełnione marzenie. Dr Jochen Böhler, Mirko Drotschmann, Kacper Śledziński, Piotr Zychowicz, Mariusz Świder, Dariusz Kaliński, Paweł Staszczak, profesor Piotr Majewski, profesor Grzegorz Motyka, profesor Eugeniusz Cezary Król, pani Anna Maria Dyner. Rozmowa z każdą z tych osób to jest spełnienie małego marzenia. Także warto mieć marzenia i warto próbować je spełnić. O tym jest ta książka. I dlatego warto ją polecić, warto ją przeczytać. To były wszystkie pytania, ale na koniec mam jeszcze jedną niespodziankę, mianowicie mam jeszcze dla Was mały unboxing. Odebrałem dwie ostatnie paczki przed świętami. To, co widzę, jest ODSW Azymut, więc już podejrzewam, co to jest. Mi się herbata nie wylała.
Tak. Historia polityczna Polski 1989-2023 autorstwa profesora Antoniego Dudka. W ostatnim czasie jestem wielkim fanem kanału Dudek o historii, także będzie to niezwykle ciekawe. Bez autografu, ale mam nadzieję, że kiedyś profesor Dudek zgodzi się udzielić mi wywiadu. Już nie mogę się doczekać czytania tej książki. Kogo mam na okładce? Donalda Tuska, Leszka Millera, Aleksandra Kwaśniewskiego, Jarosława Kaczyńskiego i Lecha Wałęsę. Biorąc pod uwagę kanał profesora Dudka, nastawiam się na ciekawą opowieść. I jest jeszcze jedna paczka. A tu mamy Jak Moskwa przegrała zimną wojnę autorstwa Piotra Małeckiego, czyli twórcy prowadzącego program Po wojnie. A tu już się na autograf załapałem. W ogóle też marzy mi się wywiad z Piotrem Małeckim, a w ogóle jednym z moich największych YouTube'owych marzeń obecnie, do którego spełnienia będę dążyć. Nie wiem, czy w przyszłym roku, może w jeszcze następnym, ale nie wiem, czy pamiętacie debatę u mnie na kanale Pawła Staszczaka najpierw z Kacprem Śledzińskim, a potem z Piotrem Zychowiczem. Marzy mi się zrobienie takiej debaty pomiędzy Piotrem Małeckim z kanału Po wojnie oraz Bartoszem Borkowskim z kanału Oblicze XX wieku. To by było coś. Czy mi się uda? Zobaczymy. Także to tyle ode mnie. W tym momencie chciałbym Wam życzyć wesołych, zdrowych, spokojnych, radosnych świąt Bożego Narodzenia, pełnych rodzinnej atmosfery, dużo dobrego jedzenia, mnóstwo prezentów pod choinką oraz samych sukcesów i wszystkiego, co najlepsze w nadchodzącym 2024 roku. Trzymajcie się, do zobaczenia, wesołych świąt. Cześć!